W tym filmie powiemy sobie, w jaki sposób liczymy objętość prostopadłościanu i przećwiczymy to w jakimś zadaniu. Przypominam najpierw, że prostopadłościan to jest taki graniastosłup, a graniastosłup to jest taka bryła, która ma dwie podstawy i wszystkie ściany są prostokątami. I prostopadłościan, jak sama nazwa wskazuje, ma wszystkie ściany do siebie prostopadłe. No dobrze, jak w takim razie liczymy objętość takiego prostopadłościanu? Przypominam, że objętość oznaczamy literką V i generalnie, jak w każdym innym graniastosłupie, objętość to jest pole podstawy razy wysokość. I jeżeli mamy jakiś graniastosłup, który na przykład w podstawie ma trójkąt, no to tutaj musimy policzyć pole trójkąta i pomnożyć przez wysokość. Wysokość prostopadłościanu tutaj jest akurat oznaczona literą C na naszym rysunku. Czyli moglibyśmy, skoro jest to pole podstawy razy wysokość, a w podstawie mamy prostokąt, no to pole podstawy to jest pole prostokąta, czyli A razy B. Czyli równie dobrze moglibyśmy naszą objętość wyrazić wzorem A razy B razy C. No bo zobacz, C to jest właśnie wysokość prostopadłościanu, natomiast A razy B to jest pole podstawy, ponieważ A razy B w ten sposób liczymy pole prostokąta, a właśnie prostopadłościan w podstawie ma prostokąt. No dobrze, zróbmy w takim razie jakieś zadanie. Jego treść brzmi tak. Przekątna graniastosłupa prawidłowego czworokątnego ma długość 9 cm, a pole jego podstawy jest równe 16 cm2. Oblicz objętość tego graniastosłupa. Więc tak, jeżeli mamy informację w treści zadania, że graniastosłup jest prawidłowy czworokątny, prawidłowy oznacza, że w podstawie ma kwadrat. Czyli w naszej sytuacji długość odcinka A jest równa długości odcinka B. Naszym zadaniem jest obliczyć objętość tego graniastosłupa. Objętość, czyli potrzebujemy pomnożyć przez siebie A razy B i razy C. Czyli tak, A razy B to jest pole podstawy, czyli my tak naprawdę już wiemy, że A razy B to jest pole podstawy, czyli w naszym przypadku 16 cm2. Czyli żeby wykonać to zadanie, to jedyne, czego nam brakuje, to jest wysokość C. No dobrze, w jaki sposób teraz dowiedzieć się, ile wynosi ta wysokość? Wykorzystajmy jeszcze jedną informację, którą nam podali w zadaniu. Wiemy, że przekątna graniastosłupa ma długość 9 cm. Narysujmy to w takim razie na naszym rysunku pomocniczym. Czyli tutaj czerwonym odcinkiem została zaznaczona przekątna tego graniastosłupa, czyli tutaj mamy 9 cm. To jest cała przekątna. I zobacz, z twierdzenia Pitagorasa możemy obliczyć długość całej wysokości naszego graniastosłupa. Dlaczego mogę użyć twierdzenia Pitagorasa? No bo przecież tutaj mamy kąt prosty.
No dobrze, no to jak zastosować w takim razie twierdzenie Pitagorasa? Do twierdzenia Pitagorasa musielibyśmy najpierw mieć przekątną podstawy, czyli zaznaczymy to literką D. No bo jak będziemy mieli przekątną podstawę, no to będziemy mogli zapisać, że c kwadrat dodać d kwadrat to się równa 9 do kwadratu, prawda? Z twierdzenia Pitagorasa. Czyli jak się dowiem, ile jest d, no to bez problemu policzymy sobie c, które jest potrzebne do obliczenia objętości graniastosłupa. No dobrze, jak w takim razie dowiedzieć się, ile jest to d? No to zobacz, d to jest przekątna kwadratu. Jeżeli kwadrat ma pole równe 16 cm2, tak sobie zapiszmy, że pole podstawy to jest 16 cm2, a podstawa to przecież kwadrat, prawda? Czyli możemy zapisać, że a do kwadratu to jest...
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.